Jakich ludzi toksyk nie znosi? Po pierwsze, ludzi, którzy kwestionują jego, jej wypowiedzi. Kwestionują ich decyzje lub przedstawiają odmienne opinie. Takie jednostki są postrzegane jako zagrożenie dla ich starannie skonstruowanej rzeczywistości. Psychofag dostaje konwulsji, kiedy widzi, że nie wchodzisz w jego sztuczną grę, że nie kupujesz kitu i nie przytakujesz na zawołanie myślicielowi. Nie dajesz się zwieść pochlebstwu ani zastraszeniu. W ten sposób obnażając jego jej słabości, jednocześnie burząc jego iluzję kontroli. Po drugie, nie trawi osób stabilnych emocjonalnie. Ludzie bez kręgosłupa moralnego celowo wywołują u nas złość, zazdrość lub smutek, próbując poczuć się potężnie i zaznaczyć swoją pozycję. Jednak u osób, które trzymają wysoko gardę, a więc są stabilne emocjonalnie, niewzruszone ich taktyką, popapraniec czuje się przygnębiony i nieistotny. Pamiętajmy, że toks pragnie uznania, dramatu i chaosu, a osoba stabilna emocjonalnie po prostu nie gra w ich grę. Po trzecie, żywią wstręt do ludzi pewnych siebie. Ciągle porównują się z innymi, szukając potwierdzenia własnej wielkości. Ci, którzy emanują prawdziwą pewnością siebie, bez potrzeby zewnętrznej walidacji, odsłaniają kruche poczucie siebie antyczłowieka. Widok kogoś promieniującego, błyszczącego bez nadmiernego wysiłku, przypomina mu o jego niepewności, rzeczywistości, której woleliby uniknąć. Po czwarte, obawiają się empatycznych dusz. Świat ludzi bez serca kręci się wokół ich własnych potrzeb i pragnień, bez względu na uczucia innych. Jednakże osoba empatyczna dostrzega ich szaradę i rozpoznaje ból, jaki zadają. Ta świadomość podważa starannie skonstruowany obraz siebie jako osoby życzliwej i troskliwej, przez co toksyk czuje się odsłonięty i bezbronny. Po piąte, gardzą ludźmi, którzy nie wierzą w tanie pochlebstwa. Osoby, które zatrzymały się na poziomie emocjonalnym czteroletniego dziecka, posługują się pochlebstwami jak bronią, zasypując potencjalne cele pustymi pochwałami, aby zyskać ich zaufanie i podziw. Jednakże osoba, która dostrzega pochlebstwa, pozostając niewzruszona, jest jak ceglany mur dla ich taktyk manipulacyjnych. Manipulator polega na swoim uroku i charyzmie, aby kontrolować sytuację. Niewzruszona jednostka zakłóca całą ich strategię, pozostawiając poczucie bezsilności i frustracji.